Uwielbiany aktor nie żyje. Widzowie latami podziwiali go w hitowych produkcjach emitowanych na antenach T V P, T V N i Polsatu. Jego śmierć to ogromna strata dla całego świata filmowego. Fani nie mogą w to uwierzyć. Znany i ceniony aktor odszedł od nas na dobre. Smutna informacja o jego śmierci spadła na świat artystów jak grom z jasnego nieba. Kondolencje składane rodzinie oraz przyjaciołom zalały media. Nie mieści się w głowie, że odszedł tak nagle. Jak informuje portal Gazeta Prawna, zmarł brytyjski aktor filmowy i teatralny, Ian Holm. Artysta był doskonale kojarzony przede wszystkim z produkcji takich jak Obcy ósmy pasażer Nostromo Ridleya Scotta, Rydwany ognia Hugh Hudsona, Władcy Pierścieni i Hobbita. Holm był niezwykle utalentowanym człowiekiem i prawdziwym mistrzem w swoim fachu. Doskonale odnajdywał się w aktorstwie, co niewątpliwie dało się zauważyć na szklanym ekranie. W każdą z ról wkładał całego siebie, co pozwalało mu sukcesywnie podejmować się kolejnych projektów i próbować sił w nowych wyzwaniach. Producenci filmowi ustawiali się w kolejkach, by zaoferować mu angaż. Z kolei fani latami nie mogli wyjść z podziwu, z zaciekawieniem oglądając go w mniejszych lub większych produkcjach. Ian był wielką gwiazdą. Jego nagła śmierć przytłoczyła nie tylko krewnych czy przyjaciół. Świat artystów filmowych pogrążył się w głębokiej rozpaczy, to wielka strata. Aktor zmarł w wieku osiemdziesięciu ośmiu lat. Dotychczas nie przekazano informacji o przyczynach zgonu.